1 października 1964 roku oficjalnie uruchomiona zostaje pierwsza na świecie linia kolejowa dużych prędkości. Japońska linia Tokaido Shinkansen o długości 515 km łącząca Tokio i Osakę. Pierwsze pociągi Shinkansen serii 0 osiągają prędkość maksymalną 210 km na godzinę i pozwalają skrócić czas przejazdu pomiędzy dwoma największymi japońskimi miastami z 6 godzin i 40 minut do początkowo 4 godzin, a w kolejnym roku do 3 godzin i 10 minut. 6 lat później, w roku 1970 w Polsce rozpoczynają się prace koncepcyjne i projektowe nad budową nowego połączenia kolejowego Śląska z rejonem centralnym i północno-wschodnim. Efektem tych prac jest skierowanie do realizacji projektu budowy nowej linii kolejowej łączącej Zawiercie z Grodziskiem Mazowieckim, nazwanej Centralną Magistralą Kolejową. Układ geometryczny nowej linii został zaprojektowany na prędkość maksymalną pociągów pasażerskich 200-250 km na godzinę, ale osiągnięcie prędkości maksymalnej z tego przedziału w normalnej eksploatacji zajmie jeszcze kolejnych kilkadziesiąt lat. Dopiero 14 grudnia 2014 roku pociągi serii ED250 z rodziny Pendolino rozpoczęły planowe kursowanie z prędkością maksymalną 200 km na godzinę. Rok wcześniej pociąg tej samej serii w jazdach testowych na centralnej magistrali kolejowej osiągnął rekordową w Europie Środkowo-Wschodniej prędkość maksymalną 293 km na godzinę.